W Sajgonie spróbowałem czegoś naprawdę wyjątkowego, wietnamskiego hard sody rzemieślniczej od Steersman Brewery, dostępnej w lokalnym 7-Eleven za jedyne 55 000 VND za puszkę. Napój jest przygotowany z destylowanej melasy, sacharozy i zagęszczonego soku, dzięki czemu ma prawdziwy, naturalny smak owoców, a nie sztuczne aromaty. Spróbowałem dwóch smaków: mango i różowej gujawy, oba o zawartości alkoholu 5%. Wersja z mango jest gładka, orzeźwiająca i delikatnie słodka, dokładnie taka jak dojrzały tropikalny owoc. Ale największym zaskoczeniem była różowa gujawa. Lekko kwaskowata, aromatyczna i doskonale zbalansowana. Oba napoje są idealne na gorący wieczór w Sajgonie, najlepiej schłodzone. Fajnie widzieć, że lokalny browar Steersman potrafi stworzyć coś tak oryginalnego, łącząc naturalny sok z rzemieślniczym alkoholem. Te hard sody spokojnie mogłyby konkurować z najlepszymi gotowymi drinkami na świecie. Jeśli znajdziesz je w 7-Eleven, koniecznie spróbuj.